Witam serdecznie, Rita z tej strony. Moi drodzy, jak widzicie po miniaturce, dzisiaj porozmawiamy sobie o pożarach w Grecji, ponieważ prosiliście mnie, pytaliście się, czy w Atenach jest bezpiecznie, więc Wam odpowiem. Słuchajcie, zawsze jak się pali, jak mówią, że się pali w Atenach, to zazwyczaj się pali na obrzeżach Aten. Ten pożar, który był teraz, był trzydzieści pięć kilometrów od Aten. Moi drodzy, w centrum Aten, co ma się tutaj palić? Jak tu jest jedno wielkie blokowisko, betonowisko, tutaj jest mało zieleni, jest mało parków, nawet jak się coś zapali, jakiś dom, nie wiem, jakiś magazyn czy coś, to to od razu ugaszą, bo nie ma gdzie się ten ogień rozprzestrzenić. Zazwyczaj jak się pali na obrzeżach Aten, to po prostu cały ten dym, cały ten popiół przelatuje nad Atenami, tak? Jak możecie teraz zobaczyć na załączonym obrazku, co nagrałam, na tarasie byłam, to już widzieliście, kto ogląda mnie na Instagramie lub na Facebooku, to już widział te rolki. U mnie akuratnie to było tylko widać ten dym i było troszeczkę czuć, ale już na drugi dzień nie było w ogóle czuć. A w niektórych dzielnicach było więcej widać. Także moi drodzy, nie wierzcie we wszystko, co tam piszą, kurde, nie wiem, na tym Facebooku, że Ateny się palą i w ogóle. Zawsze sprawdzajcie takie informacje. To, że ktoś pokaże, że mieszka w Atenach, nie wiem, pomarańczowe niebo i w ogóle słońca nie ma, to nie znaczy, że tak jest w całych Atenach.
Jestem znowu na dachu, wieczór jest, jest jedenasta wieczorem i moi drodzy, patrzcie na to. Tam dalej się jara i to się tak jara, wam zaraz wkleję zdjęcie, jak to widać. Normalnie patrzcie, jaka łuna. Normalnie, no szok. I dalej ten dym, nie? Tam idzie. No na, na, wideo, na wideo teraz nie widać, bo jest ciemno, a telefonem nagrywam.
Ale do rzeczy. Słuchajcie, yy, mam tutaj taką ściągę. <laughs> Zaznaczyłam sobie parę podpunktów, żeby ich nie przeoczyć. No więc tak, Ateny bezpieczne. Tak, Ateny są zazwyczaj bezpieczne, jak są takie pożary na obrzeżach. Tutaj mówię Wam, nam nic nie grozi. Co się dzieje, jak się pali w Grecji? No więc moi drodzy, powiem Wam tak. Zawsze, zawsze, za każdym razem jak jest pożar, to jest prowadzone śledztwo. Dlaczego? Ponieważ śledztwo prowadzi straż pożarna osobno i policja, ponieważ Grecy są na tym punkcie bardzo przeczuleni. Grecja ma bardzo mało lasów i co roku są pożary. I oni są na tym punkcie prze, przewrażliwieni naprawdę. I jak przyjeżdżacie kamperami do Grecji i czasami nie jest to sezon letni i sobie robicie ogniska, nie wiem, koło lasu, nawet w lesie, bo, bo i takie się kwiatki zdarzają, <laughs> To nie zdziwcie się, że, doda- że dostaniecie surową karę. Naprawdę. Spytałam się mojego kolegi, jak to jest z tymi śledztwami, bo mój kolega jest yy, dowódcą policji, znaczy był, bo już teraz jest na emeryturze. I się go spytałam właśnie, jak to jest z tym, z tym śledztwem, bo, bo wiele się mówi, że się wszystko zamiata pod dywan, że to są podpalenia i w ogóle co i jak. On mówi, że nie, absolutnie nie. Każdy pożar, jak jest, to jest prowadzone śledztwo dogłębne. No i ten przyjaciel powiedział mi, że ty nie wiesz, co oni tam gadają w tych wiadomościach, co piszą w gazetach, że tam po, zamietli pod dywan tą sprawę, tamtą. Nie, absolutnie tak nie jest. Mówi, my nie możemy zostawić yy, i pod, yy, zamieść pod dywan takiej poważnej sprawy. Każdy pożar jest szczegółowo badany. Tak, zaczęło się w miasteczku Warnawa. Przeszło, prze, przez te parę dni przeszło przez Maraton, przez Pendeli, W C i aż doszło do Halandry. Spaliło się przez te parę dni sto tysięcy akrów. Spaliły się domy, spaliły się zwierzęta, spaliły się, jedna kobieta się spaliła. Bardzo dużo zniszczeń, bardzo dużo zniszczeń. W tym roku rząd był troszeczkę lepiej przygotowany, bo rząd grecki przeznaczył na odszkodowania pożarowe cztery miliony na ten pożar, co był teraz, cztery miliony euro. Było więcej, jest więcej helikopterów, jest więcej strażaków, jest więcej wozów strażackich, są le-, troszeczkę lepiej przygotowani do pożarów niż w tamtym roku jeszcze i w poprzednich latach. To trzeba przyznać. Śledztwo zakończyło się wczoraj i już są wyniki, co było przyczyną pożaru. Ale zanim Wam o tym powiem, chcę Wam powiedzieć jeszcze, że sprzed ostatniej chwili wiadomość, zatrzymano siedemnaście osób, które szabrowały. Rozumiecie? Poszły na te zgliszcza kraść to, co pozostało. Tam y, patrol jest, y, policjanci patrolują te tereny i zatrzymano siedemnaście osób. Jak tak można? Jak tak można? No, ludziom się popaliły dobytki całego życia. Jak z tego, co widziałam wywiad z mieszkańcami, którym się domy popaliły, to, to jest wielki ból i strata, tak? Ale też mówią, że zdjęcia, zdjęcia dziadków, pradziadków, wnuków, dzieci, jak oni byli mali, to poszło wszystko z dymem. Nie mają nic, wspomnienia nawet poszły z dymem. Także jak jest taki pożar, to jest tragedia naprawdę. I jeszcze biedne zwierzęta, nie? Popaliły się stodoły, popaliły się owce, kozy, no, no wszystko. Wszystko się popaliło, co nie zdążyło się uratować. Śledztwo policyjne oraz śledztwo Straży Pożarnej były jednogłośne. Podpaliło się to przez głupotę chyba, albo zaniedbanie człowieka. Facet zgłaszał awarię słupa, że jakieś iskry idą, że on miał problem w domu z, z prądem. Ja kiedyś, pamiętacie z moich starych vlogów,
Tu Wam pokażę słup. Ten słup tutaj. Kiedyś zmieniali kable. Źle podłączyli. I to się gościu przyznał później. Jak przyjechali wieczorem, jak już było po aferze całej. Powiedział, że jest źle podłączone. Źle podłączyli kable, nowe kładli kable, te grubsze, bo były kiedyś inne. I słuchajcie, do mojego domu ten kabel co szedł, wieczorem zrobiło się spięcie. Takie się tutaj spięcie zrobiło, o, okopcił się cały słup. A u mnie w domu popaliły się sprzęty elektryczne. Śmierdziało w całym domu spalonymi kablami, tak samo jak i na klatce schodowej. Co uratowałam, to tak, pralka była niepodłączona, więc się uratowała. Mój laptop się uratował, bo miał specjalne wtyczki do gniazdek, takie przeciwpiorunowe. I uratował się telewizor od kostka. Wszystko inne się spaliło, nawet konsola kostka się spaliła. Wszystko się popaliło, telewizor mi się spalił, router mi się spalił, no wszystko, co było podłączone, kopiarka mi się spaliła, no wszystko się popaliło, tak? I jak ja <laughs> prosiłam o, poszłam o odszkodowanie, tak? Że to jest ich wina. Wiecie co, jak ten gościu przyjechał, jak oni wieczorem przyjechali sprawdzić tą awarię, to byłam ja, Nikos, sąsiedzi, yy, siostra yy, właścicielki z tego mieszkania. <clears throat> Ja mogłam nagrywać. Głupia, że nie nagrywałam. Bo gościu, który sprawdzał te kable, powiedział, że było źle podłączone, nie? No ja się później starałam o odszkodowanie i nie dostałam nic z tego tytułu, że firma, która mi dostarcza prąd, stwierdziła, że to jest moja wina, ponieważ ja nie zabezpieczyłam kontaktów właśnie takimi wtyczkami, jak miałam przy laptopie, takimi przeciwpiorunowymi, o, <laughs> tak? Są takie specjalne. A ja mu im powiedziałam, że były źle kable podłączone do słupa. Oni się śmiali ze mnie, nie, nie, nieprawda, to ja po prostu jest moja wina, że ja po prostu sobie nie zabezpieczyłam sprzętów elektrycznych w domu. Gdybym miała wtedy te wideo. No ale cóż, no nic. Oni powiedzieli mi, że mam kupić nowe sprzęty elektroniczne i da, pokazać im rachunek, podanie napisać <clears throat> i wtedy dostanę odszkodowanie od trzystu do pięciuset euro. <laughs> Okay. Zrezygnowałam z tego, dałam sobie spokój i, i bym się pewnie jeszcze do dzisiaj z nimi sądziła. No i słuchajcie, i yy, w tym pożarze wyszło, że gościu zgłaszał, że jest problem w domu z prądem, że coś na słupie, coś iskrzy. No i się okazało, że teraz możecie sobie zobaczyć, zrobię Wam przebitkę, jak widać na tym słupie, że jest okopcony cały i iskry poszły aż dwa metry, poszły dwa metry od słupa I się tam podpaliła trawa sucha. To, że się tak stało, to właśnie jest na sto procent, ponieważ policja zbierała materiały dowodowe w formie wideo od domów okolicznych. I jest na nagraniu, że to jest właśnie od tego słupa. W jednych wiadomościach mówili, że się kabel urwał i tam iskry szły. W drugich mówili, że to iskry szły, ale to, wiecie co, te, teraz nie ma znaczenia, czy kabel się urwał, czy nie. Fakt faktem jest, że iskry poszły i się zajęła trawa sucha od tego. I poszło. Były wtedy strasznie silne wiatry i poszło. A jeszcze były takie pogłoski, jeszcze też sprawdzano, ponieważ były zgłoszenia mieszkańców, że słychać wybuchy, nie? No i mówiono, że to podpalenie jest, bo wybuchy. Ale wiecie co, ja, to już się wtedy jarało. Jak się pali, no to wiadomo, że będą wybuchy, tak? Różne rzeczy wybuchają podczas po-, pożaru. Także śledztwo wykazało, że to była przyczyna słupa, tak? Zaniechanie po prostu, zaniedbanie ludzi. A cały ten inspektor Straży Pożarnej, ten szef główny, mówi, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent pożarów to jest czynnik ludzki. Niektóre są pożary celowe, niektóre są przez człowieka. Sorry, miałam telefon. Niektóre, niektóre pożary są przez człowieka spowodowane nieumyślnie, przez głupotę, ale właśnie wsz-, wszystkie pożary, dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest przez człowieka. No i wiecie co, pożary w Grecji są co roku. Co roku są pożary. Tylko że wiecie co, mówi się, że teraz jest więcej tych pożarów. Fakt faktem jest, od ośmiu lat jest troszeczkę więcej tych pożarów, ale tylko troszeczkę, to powiedział właśnie ten cały inspektor, yy, Straży Pożarnej, że jest ich troszeczkę więcej i że w okolicach Aten przez osiem lat spaliło się trzydzieści siedem procent lasów. No, z tymi pożarami, co teraz były, to pewnie i więcej teraz. Ale co roku są pożary w Grecji. Co roku, więc y, ja Wam w ogóle pod filmem dam y, link do stronki, gdzie możecie sobie sprawdzać, gdzie są aktualnie pożary. Teraz, na dzień obecny, jest trzydzieści cztery pożary, było trzydzieści, było trzydzieści cztery pożary, ugaszono dwadzieścia cztery, a dziesięć zostało takich nieugaszonych i musicie po prostu sprawdzać. Musicie sprawdzać, yy, gdzie są pożary, bo na przykład jak autem przyjeżdżacie do Grecji, tak? Czy po drodze akurat nie ma. Ale jest dużo pożarów zawsze, co roku. No i pożar, se-, sezon pożarowy to wiadomo jest, nie? Konie, końcówka zazwyczaj, końcówka lipca i sierpień. To jest sezon pożarowy. A co do kar, jak złapią podpalacza, to jest dwadzieścia lat więzienia bez możliwości ubiegania się o wcześniejsze zwolnienie oraz dwieście tysięcy euro kary. Moi drodzy, wiecie co, są też podpalenia takie celowe, nie? Przez różne firmy, bo na przykład chcą, nie wiem, postawić sobie wiatraki, hotele, I takie firmy wynajmą osoby, aby podpaliły. Tak jak pamiętacie w Dilesi w tamtym roku, co był ten pożar i co się okazało? Że chłopaczka wynajęli, chłopaczka, który był umysłowo chory. On po- zaczął podpalać i go policja złapała, no. A on był po prostu chory umysłowo. To mi powiedziała Ewa, która mieszka w Dilesi. My żeśmy tego chłopaczka widziały wiele razy na plaży. Jak się cofniecie do moich vlogów z tamtego roku, z plaży, z tego z Dilesi, to zobaczycie, tam o tym właśnie dużo mówię. To ktoś celowo chciał właśnie tam podpalić Dilesi i go wynajęto, nie? W sensie, wiecie, no, no kozła ofiarnego sobie znaleziono. Wynajmują taką osobę, wynajdą, wynajdą taką osobę, która potrzebuje pieniędzy, która jest chora umysłowo, płacą im jakieś marne grosze i te osoby podpalają, nie? Są jeszcze nieumyślne, głupie podpalenia, tak jak żeśmy ostatnio z Siupą gadały w tym poprzednim vlogu. No wiecie co, ile razy ja to widziałam. Jedzie autem i fajkę tak, nie? Przez okno. A, powiem Wam jeszcze o tych odszkodowaniach. No i rząd za, y, przeznaczył na pożar ten, y, co się zaczął w Warnawa, przeznaczył cztery miliony euro dla mieszkańców poszkodowanych. I jest tak, kiedyś było w ogóle tak, że ktoś miał parę domów, tak? I powiedzmy, że mu się spaliły wszystkie te domy. I zawsze dostawał za jeden dom. Tam, gdzie miał, jakby był, o, tam, gdzie był zameldowany, o, na stałe to jakby. Kiria Katikia, jak to po polsku <laughs> powiedzieć. Główny dom, o, główna posiadłość jego, główny dom. No i to się dostawało raz tylko za jeden dom. A teraz zrobili tak, że za dwa domy można dostać. I za tą główną y, posiadłość, za główny, y, główny dom, tam gdzie macie ten pobyt stały i za na przykład jak macie domek letniskowy jeszcze, tak? To dostaniecie też za dwa domy. Są odszkodowania dla osób, które na przykład wynajmowały. Aha, wszystkie domy zostały sprawdzone i zostały oznaczone specjalnymi kodami. Żółty, czerwony, zielony. Żółty i czerwony, te kody dostaną odszkodowania. To jest odszkodowanie, to nie jest odszkodowanie, to jest tak jakby zapomoga taka. Do dwudziestego pierwszego sierpnia y, można zbierać papiery i się otworzy platforma, gdzie można składać podania o odszkodowanie takie, o taką zapomogę. No i jeżeli ktoś miał swój dom, spłonął dom, dostanie chyba Żeby was nie skłamać, tak? Nie lubię właśnie takich filmów, co nie podają konkretów. Gdzieś to miałam. A, dobra. Jak ktoś wynajmował dom albo mieszkanie, tak, i się spaliło tam, to, do, to otrzyma od trzystu do pięciuset euro takiej zapomogi. Jeżeli komuś się właśnie dom spalił, to jest od pięciu tysięcy euro do dziesięciu tysięcy euro. To jest, mówimy o takiej zapomodze teraz chwilowej, tak? Jeżeli ktoś miał ubezpieczony dom, to wiadomo, dostanie odszkodowanie. A to mówimy o takiej zapomodze od rządu. No wiadomo, to jest mało, bo ci sobie za te pięć tysięcy, dziesięć tysięcy euro nie odbudujesz domu, ale jakby nie było, to jest coś, chociaż coś, no. Jeżeli komuś spalił się lokal, to dostanie dwie tury pieniędzy. Najpierw dostanie dwa tysiące euro, od dwóch tysięcy do czterech tysięcy euro dostanie za lokal, a później dostanie pieniądze za, za sprzęty, które się spaliły. To trzeba, wiecie, udowodnić później, nie? Co miałeś tam w sklepie, czy tam w lokalu jakimś, czy w warsztacie. Jakie sprzęty się spaliły, jaki towar ci się spalił, to wszystko później trzeba udowodnić i dostaniecie następną turę tej takiej jakby zapomogi. Od, odroczono rozliczenia podatkowe. W ogóle w Grecji odro-, przesunięto odro-, rozliczenie podatkowe do września. Kto nie zdążył się rozliczyć podatkowo, do września przesunięto, a osoby, które są poszkodowane, to są odroczone. Po prostu nie muszą tego robić. Teraz we wrześniu jest odroczone. I tak samo jest odroczone E M F I A. E M F I A to jest podatek za nieruchomości. No tam w jednym artykule wyczytałam, że to był najgorszy pożar y, od dwudziestu lat. Ale to jest nieprawda, ponieważ w dwa tysiące dziewiętnastym chyba, czy osiemnastym, już teraz nie pamiętam dokładnie, w Mati był taki pożar, co zginęło przecież tyle ludzi się żywcem spaliło. Oni byli zablokowani, nie mieli jak odjechać z tych uliczek wąskich, co do plaży prowadziły. Oni się spalili żywcem, tam tyle ludzi się spaliło, że to jest masakra. A te domy, które dostały kod czerwony, czyli pomalowano je na czerwono znaczkiem, że to znaczy, że nie wolno ich odbudować, nie wolno już tam mieszkać, jest po prostu do zburzenia. To jest właśnie najgorsze, bo jak macie pomarańczowy znaczek, to jeszcze można to odbudować. Jeszcze można z tego zrobić dom, a jak jest czerwony, to niestety nic z tego nie będzie. Po prostu trzeba później na nowo budować dom, starać się o nowe pozwolenia na budowę na tym terenie i tak dalej.
Jest masakra, co się tam stało, nie? Tyle, tyle domów spłonęło. No i oczywiście teraz w telewizji, w wiadomościach kłócą się, kto jest winny. Jeden polityk oskarża drugiego polityka, to twoja wina, to twoja wina, wiecie, no i się zaczyna ta cała nagonka, ta cała szczekanina, kto jest winny, kto nie jest winny. Z tego, co wypowiadają się teraz mieszkańcy, co oglądałam przed chwilą właśnie w wiadomościach, to mieszkańcy powrócili na zgliszcza i mówią, że mm, niektóre te domy, co mają żółty znaczek, co, co można w nich mieszkać i można je odbudować, no to prądu tam nie ma, no wiadomo, z logicznych, logiczne. I mury są tak gorące jeszcze z tego pożaru, że się tam w ogóle nawet nie da oddychać. Także oni po prostu tylko wrócili, żeby zobaczyć, co tam pozostało. Tak, tam się nie da nawet mieszkać. Tak sobie jeszcze teraz takie wiadomości oglądam na ten temat. Słuchajcie, facet, wiecie co? W Grecji właśnie jest bardzo dużo drzew sosen. A jak się sosna pali, ona ma szyszki. I ona później szczela tymi szyszkami, jak się pali sosna, to ona szczela tymi szyszkami na parę metrów. I to jest po prostu jak te anameno karwuna, czyli rozpalony yy, węgielek. I się później zajmują inne rzeczy ogniem, tak? I facet miał przy swoim domu właśnie te takie pewka, takie drzewa i chciał je wyciąć. I powiedzieli, że nie może tego wyciąć, nie dali mu zgody na wycięcie tego. Powiedział, że to wytnie sam, to mu powiedzieli, że pójdzie do więzienia, jak to sam wytnie. Czujecie to? Nie wolno samemu wycinać, no wiecie o tym, nie? Że nie wolno drzewa samemu wyciąć. Trzeba mieć pozwolenie. I on przy domu swoim miał takie właśnie pewka, takie sosny. Chciał je wyciąć i zagrozili mu, że ten, że, że no, że nie może, no.
Το μόνο που δεν μ' άφησα να κάνω, δεν μ' άφησα δασαρχείο να κόψω τα πεύκα που είναι κοντά στο σπίτι, κολλητά στο σπίτι. Μην τα αγγίξουμε, λέει, πάμε αυτόφορο.
Βρισκόμαστε στο Μαραθώνα, στο σπίτι του κύριου Σπύρου.
Czym dłużej oglądam, tym więcej się dowiaduję. <laughs> Słuchajcie, jest teraz taka mała aferka, w tym sensie, że te osoby, które straciły swój dobytek, które im się spaliły domy, teraz potrzebują gdzieś zamieszkać, więc zaczęto szukać mieszkań. Chcą wynająć jakieś mieszkanie, żeby zamieszkać. No i co się okazuje? Teraz sobie nagle przypomnieli i teraz nagle z tego robią temat, a wcześniej tego nie robili, tak? Nagle teraz to nagłaśniają, że takie wielkie czynsze są w Grecji, że ponad sześćdziesiąt procent to są mieszkania, gdzie mają czynsze powyżej tysiąca euro.
Że są bardzo drogie te czynsze, że poniżej pięćset euro nie znajdziesz. Znajdziesz jakąś taką garsonierę, taką, yy, czyli kawalerkę taką, nie wiem, na parterze albo nawet i w piwnicy z jednym oknem, tak? Że są strasznie drogie czynsze. I oni się teraz dopiero za to wzięli, tak? No bo osoby poszkodowane w pożarze potrzebują teraz mieszkań, chcą coś, coś wynająć, a nie mają pieniędzy, żeby wynająć. A tę zapomogę, którą dostaną od państwa, państwa od trzystu do pięciuset euro, to im nie starczy nawet na połowę czynszu. I teraz nagle się obudzili, no mam nadzieję, mam nadzieję, że to rozgłośnią i że zrobią z tego aferę, żeby obniży, obniżyli te czynsze. Ja pamiętam kiedyś w Grecji też były strasznie drogie te czynsze i zrobiono z tego taką aferę i w końcu rząd nakazał obniżyć czynsze i wtedy ja właśnie tak znalazłam to mieszkanie za dwieście siedemdziesiąt euro. Kurde, mam nadzieję, że tej muzyki nie słychać od tego kolesia, co tam z auta nadaje, bo nie będę miała jak tego wyciąć. No i jak ja to mieszkanie znalazłam, to właśnie to był ten czas, co rząd kazał obniżyć czynsze, bo były za wysokie, zawyżali ludzie po prostu te czynsze. I ja to mieszkanie znalazłam za dwieście siedemdziesiąt euro, yy, przepraszam, za dwieście dziewięćdziesiąt euro. I ja zadzwoniłam do właścicielki, powiedziałam, słuchaj, skoro to mieszkanie jest niepomalowane, to ja je odmaluję sama, ale ty mi zejdziesz ze czynszu. I mi zaszła na dwieście siedemdziesiąt. I tak płaciłam dwieście siedemdziesiąt dobrych parę lat. No i w końcu summa summarum teraz płacę czterysta <laughs> na tym samym mieszkaniu. To i tak, ja wam powiem, w tej okolicy, co mieszkam, za tak duży metraż i że mam taki widok z balkonu, jest przestrzeń, to i tak mało płacę. W tu, w tu, w tu, odpukać i niemalowane, żeby nie podwyższyła. No ale ja mam nadzieję, że zrobią jakiś porządek z tym, z tymi mieszkaniami i zaczną obniżać. Może znowu wejdzie ta ustawa, tak jak kiedyś, że rząd nakazuje, macie obniżyć czynsze i koniec. No mam nadzieję, że to wejdzie. Bo to jest, to jest to, to, co się dzieje z mieszkaniami, jakie są ceny kolosalne, to jest po prostu bajka, nie? To jest bajka. Ja pamiętam kiedyś, kurde, byłam w Grecji, przyjechałam do Grecji, mieszkałam sama pierwszy, przyjechałam w dziewięćdziesiątym ósmym roku i płaciłam czterdzieści tysięcy drachm, to jest takie sto euro albo sto pięćdziesiąt, nie, sto euro to było, sto dwadzieścia euro, jakoś tak, czynszu. Kurde, i, a ja na ten czynsz to ja potrafiłam zarobić w ciągu trzech dni. Tak było, tak było. Kto jest z Grecji, kto mieszka w Grecji dużo lat, ten wie, że kiedyś były takie pieniądze, tak się fajnie zarabiało i był mały czynsz i było stać i ciebie, żeby samemu sobie opłacić wszystko, pojechać sobie na wakacje, wyżywić się i jeszcze coś odłożyć. No. A teraz dwie osoby pracują i na czynsz nie starcza. No.
No i jeszcze chodzi o to, że mieszkań nie można znaleźć. Nie? Ale dobra, nie o mieszkaniach gadamy, tylko o pożarach miało być. No moi drodzy, no to jest chyba to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Wiecie co, myślę sobie, że najlepiej takie tematy poruszać właśnie nie w filmie, bo ja mogę coś zapomnieć, coś dodać, a później przy montażu sobie przypominam, a jeszcze mogłam to powiedzieć tamto. Myślę, że najlepiej takie filmy to robić live'y. Po prostu ja bym robiła jakiś film tematyczny i wy byście mi zadawali pytania na żywo, czyli na bieżąco. Ja bym wam odpowiadała, bo teraz wiecie co, no ja sobie tam wypisałam parę różnych rzeczy, to może było dla mnie ważne, a wy macie jeszcze jakieś inne pytania, tak? Więc nie wiem, może następnym razem właśnie live'a zrobimy, nie? Co wy myślicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzach. Ja już się z wami żegnam i pozdrawiam słonecznie. Cześć! Przed chwilą właśnie dzwonił do mnie Kucyk. Pamiętacie Kucyka Nikosa? Nie wiem, czy wam mówiłam w tamtym vlogu wtedy, a gdzie on pracuje. On pracuje jako operator dźwigu na takim samochodzie ciężarowym. Wiecie, taki dźwig na samochodzie. No i właśnie mi powiedział, dzwonił do mnie, bo ma teraz chwilkę wolnego i mi powiedział właśnie, że jest tam na Pendeli, gdzie się paliło i stawiają słupy. Słupy elektro dla... Um, Boże, wysłowić nie mogę. Słupy z firmy, która dostarcza prąd. O. I mówił takim y, głosem, wiecie, takim smutnym, no. Ja mówię, Boże, co ci jest? Co taki smutny? On mówi, że po prostu to, co on tam widzi, co tam musiało się dziać, to mówi, go serce boli. Mówi, ile zwierząt tam leży dalej spalonych. I ja mówię, to weź mi podeślij parę, parę zdjęć, jak masz, nie? Powiedział, że podeśle mi zdjęcia, jakieś wideo. Więc zobaczę, może wykorzystam jeszcze w tym vlogu. A jak nie, to po prostu taką informację wam daję, że on teraz tam pracuje i stawia, stawiają słupy w tym miejscu, gdzie się paliło, no. No i do dziesiątej wieczorem będzie pracował. Mówi, teraz już nie mają pracy, już mieli, co mieli postawić, to postawili, yy, ale po prostu ich ten D I trzyma cały czas. Może jeszcze dadzą jakieś inne słupy do stawiania. W, w każdym razie musi do dziesiątej wieczorem czekać tam. No i jutro i pojutrze też będą tam stawiali słupy. Także to tyle, moi drodzy. To chciałam wam jeszcze dodać. Przypomniałam sobie jeszcze na koniec, bo właśnie montuję tego vloga i zapomniałam wam powiedzieć, że słuchajcie, moi drodzy, ja mam na Facebooku grupę Grecki Świat i zachęcam was do przyłączenia się do tej grupy, ponieważ ja tam daję różne informacje. Albo obserwowanie mnie na Instagramie lub na Facebooku, bo ja dodaję relacje czasami, jak się coś dzieje, tak? I po czterech dniach, znaczy yy, dopiero wczoraj zauważyłam, że mam dwie wiadomości. Jeżeli się na Facebooku nie mamy w znajomych, to niestety jak mi piszecie wiadomości, to one trafiają do zakładki spam. I tak trafiły dwie wiadomości od e, pani z T V P Info oraz z Interii, które chciały się ze mną skontaktować, skontaktowały się ze mną, ale ja tych wiadomości nie widziałam, bo one trafiły do wiadomości, do spamu trafiły. Chciały porozmawiać ze mną na temat właśnie tych pożarów. Więc moi drodzy, jeżeli chcecie do mnie się jakoś, jakąś wiadomość mi napisać, to wiadomo, że to trafi do spamu, więc albo napiszcie mi na przykład w komentarzu pod jakimś moim zdjęciu, hej, napisałam Ci wiadomość, żebym sprawdziła, ponieważ słuchajcie, ja mam, yy, tak jak wcześniej powiedziałam, że jeżeli nie jesteśmy znajomymi, to pójdzie to do spamu, to raz, a dwa, mam na moim fanpage'u trzydzieści sześć tysięcy osób, które mi ciągle piszą, ciągle, więc te wiadomości się gdzieś ciągle gubią. Więc jeżeli macie jakąś pilną wiadomość do mnie, a ja na przykład nie odpisuję, albo nawet jeszcze nie przeczytałam tego i nie odpisuję na tą wiadomość, to napiszcie mi, nie wiem, pod moim zdjęciem. Ja mam przeważnie wszystkie zdjęcia na moim profilu w, na Facebooku albo na Instagramie. Wszystko to jest publiczne, więc każdy może napisać komentarz. Więc napisz mi komentarz, hej, napisałam Ci wiadomość, żebym mogła poszukać i znaleźć tą wiadomość. No widzicie, te dwie babeczki chciały, żebym się odniosła do tych pożarów, no ale to już jest po fakcie, tak? Także to tyle, jeżeli chodzi o takie ogłoszenia.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.